Oj, to oko. To oko jeszcze bardziej uruchamia te zurki. Oj, nasz kotek. Oj, biedny. No B12, zrób coś, uratuj naszego kompana. Uratuj naszą kicię. Nie. Oj, biedny. Szybciutko, uciekajmy. Bierz go. Tak jest. I uciekamy, mamy w pyszczku robota. Musimy uciekać. Następna ciężka sekcja. Oj, niedobrze. Lecimy, lecimy. Go, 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 go. Ten robocik nas spowalnia. Strasznie powoli biegniemy przez niego. Ale na razie się udaje. Na razie wszystko jest okej. Oj, oj, oj. Szybciutko. Niedobrze. Uciekajmy. Oj, tutaj też są zury. O nie, idą z tej strony. Już czekają na nas, czają się. I tutaj też. O nie, dobrze. Ale jesteśmy już coraz bliżej wyjścia. Może się uda. I brama się zamyka. Zdążymy? Zdążymy? Jest! Udało się. Udało się na całe szczęście.